Cześć, witajcie z tej strony Jachu w kolejnym odcinku z Battlefielda na moim kanale, a dzisiaj Battlefield 5 i informacja, którą w sumie chciałem się z wami ostatnio podzielić w takim trochę monologu podczas tej gameplaya. No bo generalnie sprawdzając sobie ostatnio Steam Charta z Battlefielda 5, to stwierdziłem sobie, że sobie sprawdzę, no bo czemu by nie. Sprawdzałem bodajże w wakacje i wtedy Battlefield 5 miał jedynie 3000 tam graczy około, podobnie Battlefield 1 i tam czwórka się też trzymała na tym poziomie. No i tam mamy Shermana, trzeba by zadziałać, nie wiem czemu wcześniej tego nie zrobiłem. A teraz, jak sobie sprawdziłem, jest to ponad 17 tysięcy, także i to na samym Steamie. Oj. Kontynuując, to jest to ponad 17 tysięcy osób, które grało w piku, czyli w szczytowym momencie w jednej chwili na serwerach na Steamie. Z tych kupionych kont ze Steama było ponad 17 tysięcy osób, także jeśli dołączymy do tego jeszcze Origina oraz konsolę, no to wyjdzie całkiem pokaźna liczba. Battlefield 1 również miał ten pik w granicach około 13 tysięcy. O, siema gościu, chyba coś wzywał. Więc sprawa wygląda całkiem ciekawie, zwłaszcza że jeszcze ten jakiś czas temu, tak jak mówię, na Steamie było to tylko 3000 mniej więcej tam po okresie 2 miesięcy, bo sprawdzałem to w wakacje, a na Steama wprowadzono Battlefielda ponownie. O, siema kolego. W czerwcu bodajże, z tego co pamiętam. Oj, oj, panowie się tutaj nadziali. Także Prowansa wygląda naprawdę bardzo fajnie. Bardzo fajna mapka, dodana jako jedna z ostatnich razem z obozem Almair. Dobra, zajmiemy sobie ten kościół, tylko żeby tutaj oni byli w dobrej odległości. To też jest w sumie ciężki punkt. Z dwóch gości siedzi. Nas jest dwóch. Albo jeden? Gdzie on teraz jest? To jest. Proszę bardzo. Oj, tam był jeszcze jeden chyba, bo hitmarker wleciał na kolejnych. A tam się wychylał. Samą głowę tylko było widać. Teraz generalnie jak opadła aura tego, że Dajsiacy postępowali trochę dziwnie z grą, no to można sobie wrócić, coś tam poklikać. Jak najbardziej polecam. Jeśli oczywiście się nie trafi na cheaterów. To jest rzecz oczywiście tutaj niestety trapiąca samego Battlefielda. To już nie mówię o samym Battlefieldzie 5, ale też o innych tytułach. Szybko, może nie wynaleziony, ale jakoś usprawniony. No, tutaj ten fair fight jednak nie działa tak jak powinien. O i tam jest chyba ta puma. Dwóch tutaj zgarnęliśmy, siedzieli. Jeszcze mnie... <laughs> Jeszcze tu był Greyhound, tam było jeszcze dwóch ludzi? Czy nie, tego jednego sprzątnąłem. Tam był jeszcze jeden. No nasi nie chcą jakoś ten, no. Ten, zobaczcie, sobie stoi pod mostem i już zginął. Czołg teoretycznie coś robi, ale z drugiej strony też tak średnio. No, lipa. A niby wygrywamy i prowadzimy w meczu.
No, główeczka, karabinek M2. No tam byli jeszcze w tłumie, w tym dymie. Mogę spróbować ich tutaj obejść. No tutaj też tak samo. No to się trzeba strasznie pilnować. Bądź co bądź. Jeep jest. Rozwaliłem Jeepa M2, okej. Tam są jeszcze, kurde, tutaj też są z przeciwnej strony. No ciężko, 8-7. Dobra, nasi go tu już sprzątnęli. No ej, no właśnie. Jeszcze był tutaj z Riberła. Muszę przeładować. Dobra, mam jednego. Czy tam jeszcze był drugi, on się tutaj zrespił na jakimś. Czy tutaj upewnię się, że ich tutaj nigdzie nie ma. No właśnie. Koleżka tutaj sobie grzecznie się czaił na naszych. No ale dobra, udało się. Jeszcze jest jedno tam w przejściu. A ja nie mam życia. Chyba nasz go wykończył, a jednak sam zginął. To spróbuję przejść tutaj boczkiem. Aj, ten wstał, z Welganem był. Miał przewagę na mnie z tego biodra. A strasznie szybko mnie zabił coś, mimo że miałem pełne życie. No dopiero co wstał, też jego reakcja mogła być taka niezbyt szybka. Drifty robione, tam jest nasz czołg, tutaj też jest ich czołg, ale jolo. Nie spodziewają się mnie? Witam wszystkich. Co on miał? A ja nie mogę tutaj podnieść jego zestawu. Tak to bym, tak to bym go tutaj próbował załatwić przynajmniej. Ale mogę go zasmokować, tak przynajmniej pomogę drużynie. Trochę naszych poginęło. No, wróg w pobliżu.
Ich flick dich zusammen, ja?
Są na blisko, niestety resztę będę musiał chyba odpuścić. Chociaż kto wie. O! Dobra, sprzątnęli go. Nice, panowie.
Ich bin bei dir. So ja wieder.
Asysty nie dostałem, ale trudno, tam 70 mu zadałem.
Granate ist für euch! Halt still, das haben wir gleich.
Może się nie wstrzeli drugi raz w to samo miejsce? No gościu, przesuń się! No i mnie zablokował i mnie zabił, no. I taki jest właśnie pożytek z nich. I co oni robią, no? Tam jest tej gościu. Leż. Dobra. Już na sam koniec ostatni ticket. O, jeszcze jechali, coś tam go trafiłem. No a to by było na tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Tak jak mówiłem, piszcie, czy chcecie więcej. No i co, widzimy się w następnych materiałach. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. I co, ja jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć.